Noc. Droga w lesie. Michał prowadzi stary sedan przez gęsty las. Obok niego siedzi jego dziewczyna Anka, a z tyłu ich przyjaciel Kuba śpi. Anka z niepokojem. Dlaczego wybrałeś tę drogę? To jakaś dzicz. Michał. Skrót. Nawigacja pokazała, że zaoszczędzimy 20 minut. Anka nerwowo. Mam złe przeczucia. Nagle silnik zaczyna rzęzić i gaśnie. Michał przekręca kluczyk, ale nic się nie dzieje. Radio zaczyna trzaskać, a muzyka nagle zwalnia, jakby ktoś przewijał taśmę. Michał, cholera. Kuba budzi się. Co się dzieje? Dlaczego stoimy? Michał, samochód się zepsuł. Muszę zajrzeć pod maskę. Michał wysiada i podnosi maskę. Zagląda do środka, ale nic nie widzi w ciemności. Nagle, głęboko w lesie, miga słabe światło, jakby latarka. Anka, przestraszona. Nie odchodź za daleko. Nagle słychać łamane gałęzie w lesie. Anka wstrzymuje oddech. Kuba szeptem. Słyszałeś to? Michał? Spokojnie, ale z nutą niepokoju. Pewnie jakieś zwierzę. Nagle światła reflektorów przygasają, a radio zaczyna buczeć. Z trzasków wyłania się stłumiony głos, teraz wyraźniejszy. Radio, zniekształcone, szeptem. Uciekajcie.